Witajcie, drodzy widzowie. Przyszła, słuchajcie, paczka od widza, od Kamila, którego z tej strony serdecznie, serdecznie pozdrawiam. Dzięki, przyjacielu, za miłą niespodziankę. Także za chwilę przejdziemy do komisyjnego otwarcia owej paczki. Czekajcie chwilę. Taki, słuchajcie, trochę tutaj jest pozostałości po szpachli, nie szpachli. Słuchajcie, remont też trzeba robić w mieszkaniu. Ale to już jest, słuchajcie, inna sprawa. Zobaczcie. Słuchajcie, jestem mile zaskoczony. Znaczy, ja to podejrzewałem się, co będzie. No, worki na pewno, słuchajcie, się przydadzą. Na pewno się przydadzą do dźwigania złomu. Czy na ewentualne, prawda, puszki. Także tutaj, zobaczcie, jest kilka. <laughs> Kilka. Zobaczcie, taka rzecz, a cieszy, prawda? Jest tutaj kilka, kilka worków, także na pewno się tutaj przydadzą. Bez wątpienia. Super elegancko. Pięknie. Słuchajcie, taka rzecz, a cieszy. Jak najbardziej. Do dźwigania złomu jakiegoś tam, prawda, czy do przechowywania puszek lub na zbieranie puszek. Rękawice. O, o, ho, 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 ho. Ten, o, zobaczcie. Super. Kilka dobrych par rękawic. Fajnie też tutaj, zobaczcie, nalewane. Słuchajcie, to są idealne rękawice. Właśnie takie najbardziej, najbardziej mi odpowiadają. Z tego względu, że są wprost idealne. Czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę, sobie tylko ubiorę jedną. O, aha. Proszę bardzo. Super. Zobaczcie, takie rękawice to są naprawdę, naprawdę petarda. Ach. Już nie mogę się doczekać jak... A kto się tutaj skrada? A kto się tutaj skrada? A co to? To do ciebie nic nie przyszło. A do ciebie nic nie przyszło. No i co? No i co? Co Tinusia, co? Co Tina? No nie ma nic. Nie ma nic dla ciebie. Dla ciebie nie ma nic. Nie ma nic. Tina, no ej ci, taki. Taki piesieczek, taki, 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 taki. No nie ma, nie ma. Już dostałaś swoją porcję dzisiaj. Dobra. Także super rękawice. Co my tu jeszcze mamy? Coś zapakowane. O! Worki na gruz. O, proszę bardzo. Worki na gruz.
Proszę bardzo, kolejny super, super fancior. Idealnie, słuchajcie, też się przyda, też się przyda. Jak najbardziej. Super. Ekstra mocne. Ekstra strong. 70 litrów. Też na pewno się, słuchajcie, przydadzą, bez wątpienia. <laughs> No, przy takiej ilości zbierania złomu, jak my zbieramy, słuchajcie, worki idą masakrycznie, wszystko się niszczy. Ale też o to chodzi. Ładnie, słuchajcie, poskładamy. Także już niedługo będzie wypróbowanie tych rękawic w terenie. Także tu jeszcze raz, Kamilu, wielkie dzięki za tak doskonały prezent. Superancko, dziękuję Ci bardzo i z tej strony Ciebie pozdrawiam oraz słuchajcie, pozostałych widzów. No i Ciebie też, Tina, pozdrawiam. No. To też jest taki nasz podróżnik mały. O, fajnie, zobaczcie, leży jak dywan. Leży jak dywan, taki, jak to się mówi, ten dywany takie, <laughs> mam takie, tak z daleka zobaczcie, to jak dywanik leży, nie? Dobra, jeszcze raz słuchajcie, dzięki Kamilu za paczkę oraz pozdrawiam wszystkich widzów. A ja, słuchajcie, biorę się za remont pokoju, no niestety trzeba remontować wszystko. Panele są do wymiany też już pomału, także jedziemy z tym tematem. Pozdrowienia. Na razie, trzymajcie się.